Bitwa na kraje.
No to jest k***a ogór! Dobra, whatever to.
<laughs> Jak ja to coś do gęby niby. Śmierdzi jak z dupy.
Można jest wegetariańskie.
O Jezu! Dobrze, telefon, czas.
Czekaj. O, Polska górą.
Perfetto, italiano! No nic, dobrze.
Dobrze, wracając.
<laughs> Witamy drodzy Państwa. Mamy dzisiaj...
Nie. Witamy widzów i widzianki.
Jezu. O, ananasik!
Boże!
No super!
No wow. Ej, czekaj, bo mamy te talerze, już ludzie wiedzą, że Polska UK.
Boże. Nic tu nie ma.
Dobrze, jeszcze raz. Witamy, drodzy widzowie i widzianki, w ten piękny, pochmurny poranek.
Nieprawda, bardzo ładnie jest w ogóle.
Aha, poczekaj, jaki poranek? Film o 16.
<laughs> Właśnie.
Te piękne popołudnie.
A poza tym u nas ładnie pada śnieg w ogóle, dacie wiarę? Nagrywamy dzisiaj film Bitwa na kraje.
Stąd też widzieliście talerzyki PL i UK. I już mnie siostra zbeształa, bo powinno być Scotland, bo mieszkamy w Scotland, chociaż ja jej wytłumaczyłam, że to są produkty z Wielkiej Brytanii, ale ona ma przecież najmądrzejsza, bo to my mieszkamy w Szkocji, co z tego?
Aczkolwiek UK, tak, bo... Tak, bo Angolii i UK-owskich Great Britain ludzi to mieszka bardzo dużo i wszyscy mieszkają w UK, wszyscy mieszkają w Anglii. Ja w ogóle co wjeżdżają do Anglii, to w ogóle no, Angole przyjechali sobie, no, burżuazję, a w Szkocji nikt nie mieszka.
Bidota.
A my w Szkocji pięknej mieszkamy i nie jesteśmy tak jak Angola.
Ale zauważ, że napisałam na niebiesko, więc pomyślcie sobie, że to jest napisane Scott?
Także talerze z tego powodu, bo bitwa jedzeniowa, of course. Jakbyście wiedzieli.
Właśnie, bo dawno nie było jedzonka, a ja jestem właśnie <laughs> wczoraj zaczęłam dietę, więc idealnie dzisiaj te słodycze.
Głodna. O, świetnie.
I mamy chyba 7 produktów, czyli...
Nie wiem ile, ale postaram się to zrobić szybko, zwięźle na temat bam, bam, bam.
Aha, nie, poczekaj, wyjaśnijmy.
O, <gasps> Zaczynamy.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy parafianie. Sytuacja jest taka, że mamy takie same kategorii produkty, czyli zupki chińskie.
Będziesz teraz wymieniać, mieliśmy nie mówić, co mamy.
No.
<laughs> Chodzi o to, że mamy rzeczy z takiej samej kategorii.
Że są takie same kategorie. Pierwsza to i
<laughs> Rzeczy z takiej samej kategorii, czyli na przykład jak jest polski napój, to mamy taki sam UK-owski napój szkocki. Wyprodukowany w Irlandii. <laughs>
do tego mamy zamknięte oczy i będziemy mówić, które jest lepsze i później będziemy otwierać te gały.
Tak, i stwierdzimy, która jest lepsza, ale jak już tutaj mamy zainicjonowane Polska górą!
A coś jak się...
Co? <laughs>
<laughs> A co jak się okaże, że wybierzemy, więc, że lepsze są szkockie?
No to damy Szkocja górą.
Wtedy, nie, wtedy wyzywamy Pudziana do fejmu.
Wtedy Pudzian zrobi z nami odcinek.
Boże, oznaczmy Pudziana.
<laughs> Oznaczajcie Pudziana w komentarzach.
Oznaczajcie Pudziana w komentarzach.
Niech przyjedzie.
Jezu, chciałabym go poznać, ale wyobraź sobie, i ten
Niech przyjedzie i zrobi z nami odcinek. Boże, to musi być nasz goal na następne lata.
Tak.
Odcinek jedzeniowy z Mariuszem Pudzianowskim.
Zapraszamy, panie drogi Mariuszu Pudzianowski, to jest orędzie sióstr z innego taty. Bardzo serdecznie zapraszamy do Inverness w Szkocji. Zrobimy wycieczkę objazdową, a w nagrodę wystąpi pan Mariusz Pudzianowski w naszym odcinku, ponieważ respekt.
Za darmo.
Koniec <laughs> orędzia. Dobra, wracając do tematu.
Dobra, no to... Ale mamy opaski?
Nie, ale możemy zamknąć oczy, jak chcesz. Ja nie będę oszukiwać, przysięgam.
Nie wierzę ci.
<laughs> Dlaczego?
<laughs> Nie wiem, jakoś tak dla kontentu. Mamy taką i mamy na przykład, mogę sobie założyć na ryj, o.
Boże, czy pamiętacie, jak 100 lat temu nagrywałyśmy odcinek jeden i drugi? Czy ty nie możesz tego wyprać?
Nie mogę wyprzać.
Przecież to jest opaska na...
No ale pa, jak se ten, o tak zrobię, to nic nie widzę.
A przynosimy zupki chińskie teraz czy później?
Później! Łeb jak sklep, a towaru brak.
Fajnie, jak w kombajnie. I zrobimy tak, że zakrywamy oczy i sobie to zamieszamy.
Tak, żebyśmy nie wiedziały, gdzie co jest, to sobie po prostu będziemy na omacko mieszać i będziemy macać.
Wyglądasz jak debil, bo jak ci się włosy ten zrobiły.
<laughs> Serduszko dla widzów. <laughs>
<laughs> Jakbyś miała takie wodogłowie. Dobra, zaczynajmy, bo to znowu jest wstęp, później trochę filmu i znowu zakończenie.
No i o to chodzi. Będziemy, w następnym filmie zrobimy wstęp i zakończenie.
Od czego zaczynamy?
To pierwsza rzecz. O, to dawaj słodkie, bo mamy i przekąski, i przekąsek mamy więcej. Nie, to jest, czy to jest słodkie?
Okej. One momento. Czy to jest słodkie?
Tak. <laughs>
Uwaga, moi drodzy, mamy delicje.
To jest odcinek jedzeniowy i po prostu trzeba było się zmęczyć.
Jeszcze raz. Moi drodzy, <laughs> mamy delicje polskie malinowe i delicje UK-owskie również malinowe.
Wow.
Wow.
Ogólnie one są bardzo dobre, ale też dawno ich nie jadłam, więc nie będę miała porównania, jak one smakują, nie?
Tu jest Ewedel.
O, to będziesz macać! Nie można macać!
Nie, to nie można macać. Dokładnie.
<laughs>
Tu jest, mamy, zobaczcie, jak prestiżowo, a tu co? Jakieś ciastko i to jeszcze nawet krzywe. Kule, że widać.
I teraz jak zamykamy oczy, we dwie zamieszowujemy, żebyśmy nie wiedziały, które to które.
Ja pierwsza.
I lecimy z testami. Dobra, lecimy, runda pierwsza, Delicja. Mordy. Tyle ja zamieszam.
Zamieszam.
Ja nawet nie wiem, czy ty zamieszałaś cokolwiek.
No ja też nie wiem, czy ty zamieszałeś, czy nie.
Okej.
Daj mi rękę.
Robię testa.
Jakiego testa? Daj mi rękę.
No po co?
Bo najpierw spróbujmy z jednego talerza.
Tylko nie macaj!
Dobrze, ja biorę tak, żeby nie było.
Ja biorę boczkiem.
Ja też boczkiem. Testujesz?
Aha.
Okej.
Oczywiście, widzowie, warstwami, nie zapominajmy.
Tak?
Najpierw ranty.
Mhm.
Mhm.
Odkładamy na ten talerzyk.
Ja już nie słyszałam.
No po dziabie przecież. To całe zjadasz?
Uuu, galetka jaka dobra tutaj.
Dobra, spróbuję jeszcze raz, bo muszę sobie przypomnieć. I teraz drugi talerzyk, tak?
I tu ma to drugi.
Ej, to moje!
I to moje.
<laughs> Bardziej crunchy czekolada, bardziej suche.
Ale czuję. Czuję od razu.
Dobra, odkładam.
Tylko.
I teraz moim zdaniem
Ale powiem ci, jest problem ogólnie, bo
dla mnie pierwsze wygrywają.
jedne mają lepszą konsystencję ciastka i czekolady, a drugie są o wiele smaczniejsze w smaku.
Dobra, to już podnosimy, czy nie?
Nie, no powiedz, które ci bardziej smakowały.
Aha, no to dla mnie pierwsze.
Ja pod względem, jakbym całego wsadziła do gęby, to też pierwsze, bo ten w środku smak jest petarda.
Dobra, sprawdzamy.
3, 4.
UK, tak wiedziałam.
Czyli okej. Wiedziałam, że to te.
No, one są bardzo dobre.
Przepraszam bardzo, Delicje Wedel. Pyszne są, bo
Ale obczajcie sobie, kupcie sobie UK-owe, bo UK-owe spójną całość robią. A te...
chodzi o smak. Tutaj to jest smak galaretki, nie czuć w ogóle. A tu ta galaretka to od razu masz takie BAM! Malina.
Polska.
Dlaczego ja zjadłam kawałek, a zostały tylko jakieś dwa ochłapy?
Bo jestem na diecie, to ci pomagam. No, trzeba posprzątać talerzyk na następnego testa.
<gasps> No ładnie. Punkt dla Szkocji!
Co następne? Może popijmy to, co?
Już?
No dobra, to nie. To zupkę chińską?
Już? Dawaj... No to możemy ogórki. Następne.
Następna rzecz.
Ugórek.
Konserwowy.
Pan Ugórek. O, a kto nam to otworzy? <laughs>
Boże, ej, my zapraszamy Pudziana do siebie, a nie dajemy rady otworzyć słoika.
Definitywnie zrobimy odcinek ze słoikami. Udało się.
Wow, teraz ja...
Musisz okrzyk bojowy zrobić. <laughs>
<laughs> Boże, jak zakręcony!
Siła!
Nie, puszczę bąka, nie ma szans. Ty chyba puściłaś.
Nieprawda, to ogórkiem.
A. <laughs> Myślałam, że puściłaś bąka.
To tak zakręca. No ładnie pomam paznokieć. Yeah, cały w pół się ze... Yeah. No jest żart jakiś.
Boże, nie może.
Co to za głupek tak? Dobrze, zaraz wracam.
Mhm.
O, mam to.
Wybierzmy podobnej wielkości, dobra? Ty wybierz stamtąd najmniejsze.
<clears throat> No albo ukrójmy. Next round. <laughs> Ja mam świeże spodnie i to śmierdzi mi ogórkiem, Boże.
Ogórkiem. Dobra, see you soon.
See you soon. Teraz ja pierwsza.
Dobra. Nie wiem, czy mieszasz, nie wiem, czy mieszasz, nie wiem, czy mieszasz.
Mieszam, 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 ha, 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 mieszam, mieszam.
Teraz ja?
Już.
Dobra, a ja ci teraz, że nie będziesz słyszała. Chciać.
Ty nawet tego nie podniosłaś.
No jak nie?
Ale śmierdzi.
Nie. Który pierwszy?
Ten, o ten. Pierwsza.
Pierwsza. Start.
Są strasznie słabe.
No.
O fu, trochę jakby były popsute jakieś.
No to jest kurwa ogór! Polska! To jest Polska. Definitywnie.
Szczerze?
Mhm.
Od dupy nie rwie.
W porównaniu do tego szkockiego gówna, ja podnoszę.
Jakoś
Podnosimy? Który drugi lepszy dla mnie oczywiście.
drugi lepszy.
No, Polska, mówiłam.
Drugi lepszy, ale tak powiem ci słaba partia jakaś, bo taki... Jadłam o wiele lepsze te polskie ogórki.
To zjedz ten. No tak, ale to wiesz.
Dobra, ja muszę jakąś ścierkę przynieść, bo to nie ma jaj.
Ja dokończę tego ogórka. Siemkowice Poland. Tata będzie made in China. <laughs> Irlandia. A to czym chcesz wytrzeć? To ogór.
Och!
Przynieś ręcznik papierowy. To ja wam zostawię te, a zabieram tamte, ale je niesamowicie, co? Uhu!
Przyniosłam od razu kolejną rzecz. Nie wiem nawet, która to która, bo ty podpisywałaś, więc nie mam pojęcia.
Uhu! One są od dołu podpisane, więc nie wiadomo.
To nie sprawdzajmy nawet.
Boże,
Boże, co ty zrobiłaś? W ogóle tu wody nalałaś?
to dolej wody.
Ale se zupkę zjem, chyba se widelec do tego wezmę i zjem.
Boże! Posłuchaj mnie. Ja nie jem zupek chińskich, więc nalałam tyle, ile...
Uuu.
No daję, powycieram, a ty przynieś tej wody.
<laughs> Co to jest w ogóle? Boże! <laughs> Łazić 50 razy. Po co ja poszłam?
Po wodę! Czajnik przynieś, po prostu dolejemy z czajnika.
A. <laughs> Boże, to jest właśnie przykład mojej pamięci. <laughs> Poszłam do kuchni, zapomniałam, po co poszłam. Autentycznie mam tak średnio codziennie.
To miski są podpisane od dołu, więc są takie same, więc nie wiemy.
Od dołu, ja nie wiem, która to która, bo ja nie pisałam tego.
Ale czekaj, co?
Z zupką. A jaka to była zupka?
Co?
Co?
Już Bożeż ty mój! Co jest?
Bardziej co nie ma.
Takie oto mamy zupki.
Jedno mamy Polish curry.
Jedna to jest...
Made in China?
Tak.
<laughs> No jak sama nazwa wskazuje, chińska.
No tak, ale ja myślałam, że zupki wyprodukowano in Wietnam.
Made in Vietnam! To nie to samo.
Ja myślałam, że to polskie jest.
No dobra, no ale w każdym razie popularne w Polsce, tak?
No dobra, ale to no, curry i ta też jest curry.
No jedna z.
Cury, cury.
Curry i ten. Pa.
To ty jedną weź sobie. A po co ty to mieszasz? Aha.
No zakryj oczy, bo będziesz widziała po wyglądzie.
No ja mam zakryte oczy!
Zabierz te łapy.
Boże.
<laughs> Boże, że nie syf się zrobił, by się wysypało wszystko.
Jezu!
No to bierzmy po misce.
Po jednej, dobra. O Boże, to jest... <laughs>
O kurczę, to ciężkie <laughs> będzie do zjedzenia, jak ja to wsadzić do gęby niby. Dobra, spróbuję tak z wodą coś.
Mhm. Okej. Czuję. Boże, to jest bardzo ciężko zjeść, tak jak nie widzisz, to nie? O Boże. Ale shit.
Nie chciałam ci mówić, że takie gówno.
O Jezu, okropieństwo.
Już mogę powiedzieć, że tak.
Dobra, no tak. U mnie to była pierwsza, u ciebie druga.
I ta jest Polska. To jest takie gówno.
Definitywnie. Zgadza się.
W miarę udowodnienia. Proszę, było Polska.
To jest takie obrzydliwe, że to w ogóle nawet nie czuć smaku żadnego.
Ohydne, ale wiecie co?
Obleśne.
Bo patrz, w polskiej zupce chińskiej z Chin masz to i to.
A se wody spróbuję tej. Bo ja myślałam,
Opa, jeszcze nawet wszystkiego nie dam.
że za dużo wody, ale woda jest cała w przyprawie żółta. Nie pokażę wam, no ale jest.
A tutaj był tylko proszek właśnie ten.
Obrzydliwa, to w ogóle nie czuć tego nawet.
Ohydna. Ta to nawet dobra.
Tamta dobra jest. Ule, obrzydliwa.
Tu woda z przyprawą curry. Kurczę, tak dawno nie jadłam zupki chińskiej.
<laughs> Do widzenia.
O
Co? <laughs> To co, popita?
Aha.
To lecimy popite.
Poczekajcie. Czyli Polska wygrywa. Jakim...
Już mogę się zobaczyć oficjalnie.
Boże, <laughs> jak mi wypadło z buzi. Jakim cudem w kraju słynącym z...
No, wypowiedz się.
Czekaj, to nie będzie mówić. Słynącym z... Co chciałam powiedzieć?
Myślę, że już starczy.
Nie, wiem. W kraju słynącym z robienia właśnie <laughs> takich...
Nie w ogóle.
Boże, dobra, whatever to. Chciałam tylko powiedzieć, że oni wszystko mają tutaj chemiczne, a zupki chińskiej nie potrafią zrobić.
Ale ja jeszcze się na ciebie spojrzałam.
Co to ma być? Dobra.
Znaczy wyglądasz jak łeb w ogóle w tej, bo z boku ci wszystko odstaje, ja też nie wyglądam.
Dobrze.
Dobra, następne mamy popite. To jest naśniejsze oshi, to jest naśniejsze tutejsze <laughs> oshi.
Te dzisiejsze oshi. Oshi!
W sensie dwa niebieskie napoje. O, to będzie dobre, bo nie piję tego często, więc nie wiem, to nawet nie wiem, ja chyba nie wiem, jak to smakuje. A to nawet nie o to, to w ogóle nie, to nawet nie to w ogóle nie, to <laughs> Jezus Maria.
Przepraszam, kontynuuj, kontynuuj. Ja tutaj tylko tłumaczę. Się nalewam.
W ogóle to nie to jest, bo to inne jeszcze my myśleliśmy, bo jest inne takie stricte podobne do...
Powerade?
Nie, jeszcze inne. A to w ogóle jest jakiś energy.
Serio?
Będę miała energy. A nie wąchajmy nawet tego, nie?
Na pewno. No nie.
Nawet nie wąchaj. To gazowane jest!
Serio? A, no to już rozpoznamy.
Nie wiem. Znaczy nie, no nie. Może nie.
O, ło!
Po! Jakby kolorystycznie?
Kurczę, to gazowane.
Jezu, serio, że się zwaliła.
To zostawmy to na później, niech się wygazuje, co?
Moja siostra zwaliła, bo nie to kupiła. Pozdro!
Jakie?
Ja!
Jakie?
Dobra, spróbujmy tak po prostu smakowo. Co nam bardziej smakuje.
Pana to! Czekajcie, trąba.
Tornado. Trąba.
Pa! No widziałaś to?
Tornado.
Nachyl się i zobacz jeszcze raz.
No widziałam, tędy widziałam.
Nie widziałaś, musisz się nachylić.
Widziałam.
I teraz nie wyszło, bo już się patrzyłaś.
Dobra, to dawaj tak o, spróbujemy to.
Dobra.
Po prostu sprawdzimy, co jest lepsze. Ale nie jest takie gazowane. A ja nie lubię gazowanego też. A to jest takie okej.
To lepsze.
Szczerze ci powiem, że tamto chyba?
No.
Byłam pewna, że powiem, że Oshi. Ale jaja ty. Ale w ogóle to jest słodsze i teraz to, przez to się wydaje, że jest niedobre.
Pokaż.
Patrz.
No faktycznie.
O, dobrze, że coś tu lata.
No wiem, tam była brudna szklanka, ja stwierdziłam, że już nie chcę się jej <laughs> myć. Ale to była coś tam...
Ej, w ogóle to mi bardziej smakuje, mimo tego, że gazowane.
No mi też. No, ale kurczę, i co musimy powiedzieć punkt dla UK?
No.
Fucking.
Tej, jaja tej!
Okej.
<laughs> Bardzo mi, tak.
Czyli jaka jest punktacja? Czekaj, delicja
Punktacja jest 2-2, bo ja tu odstawiam te rzeczy, które są 2-2. Uuu, kto wygra?
Dobra, co następne mamy?
Szybki ketchup może?
Ketchup to może na...
No ketchup to taki standard, nie?
To dawaj, o.
Na łyżeczkę.
Ketchup mamy. Heinz, Heinz baby.
To ryż na mleku. Ty zaśpiewałeś.
Nie.
Ty zaśpiewałeś teraz ryż na mleku. Rice, rice, baby. Ryż na mleku.
A, tak?
A to jest hands up, baby, hands up.
Nieprawda, Heinz.
Prawda? Heinz, Heinz, baby. <laughs> Ketchup na pomidorach?
No daj więcej, bo teraz wiadomo.
To mamy... Toż to się zeżygasz, jak ty tyle keczupu zjesz.
Co ty, dziecino?
Jezus Maria.
Boże, przecież ja miałam...
O co ci chodzi?
<laughs> Jakie w ogóle profesjonalne to.
<laughs> Dobra, no nie rycz.
Te, czyli te.
Boże, my tu wsadzimy łapy w to na pewno. To będzie zacięta walka, bo ja lubię dwa te keczupy.
No właśnie, kurczę, nie wiem, no.
Czekaj, bo jeszcze nie, czekaj!
Dobra, teraz
Mnie się nie trzyma, mnie się. Już.
zatem, który próbujemy.
No to ten twój. <laughs>
<laughs> Co ty robisz?
Szukam łyżeczek.
Aj. Mam, mam, mam.
Mam?
Masz?
3, 4.
O kurczę, nie wiem. Co ci?
Nie wiem, taki octowy jakiś.
Ty jeszcze tego nie zżarłaś?
<laughs> Nie.
Boże, <laughs> serio? O, mam, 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 mam.
To jest. O, mam!
Dotknij mojej ręki. I teraz idź w dół.
O nie!
Cheers.
Przechyliłam na bok, nie wiem, czy mi się nie wylał.
O kurczę, ten pierwszy był lepszy dla mnie.
Ten jest bardziej pomidorowy. O kurczę, nie wiem.
Kurczę, pokaż, bo ty nie zjadłaś całego, muszę jeszcze raz spróbować.
Bo one są dwa inne. Ten jest bardziej pomidorowy, a tamten jest octowy, więc oni tu lubią octowe rzeczy, więc obstawiam, że tamten jest ichniejszy.
Ale mi chyba ten bardziej smakował.
O, ja powiem ci, nie wiem.
Ja ten pierwszy, patrz jeszcze raz.
A masz jeszcze tamtego?
A nie.
<laughs> Ja chyba pójdę w ten drugi.
Ja w pierwszy. To tutaj nasze drogi się rozeszły.
To odsłoniemy.
Może spotkamy się na zakręcie. <laughs> Dobra, podnosimy? UK, no, tak.
Ja wybrałam polski. Tak myślałam, że tak były, ale jednak ten jest bardziej pomidorowy, taki mega pomidorowy. W sensie no...
Tutaj 148 gramów pomidorów, moi drodzy, a tutaj Chuj. Nie wiadomo, znaczy się.
Mimo tego, że tamten to jest mój ketchup i zeżarłam cały, jak widać.
Ale
Ale to tylko dlatego kupuję tamten, bo ten jest droższy, więc tamten mi się bardziej opłaca, a też jest dobry. Czyli jest pół.
pół na pół.
Czyli wciąż jest remis.
Remis. Dobrze. No to słodkość teraz?
Dawaj słodkość.
Teraz mamy wafelki.
Grzesia, ja dzisiaj nie robiłam, więc to nie mój. <laughs>
Wow. Okej. Okay. Co chcę tylko powiedzieć, że jestem zażenowana tym, że w Polsce idziesz, ty kupujesz takiego wafelka, a tutaj w ogóle nie było pojedynczych nigdzie wafelków.
Wafelka.
Wszystkie, no właśnie, albo kupujesz w paku i zeżresz wszystkie, albo...
Bo tu nie ma nigdzie pojedynczych. No. Tak, bo kupujesz w paku i musisz wszystkie na raz zeżreć.
No kurczę, ale jak miałam, potrzebowałam tylko jednego wafelka. Wiesz, jakie są pojedyncze? Tylko te czekoladowe, że czekolada w tych.
Dobra, i tak zeżresz całe i tak.
Tylko teraz potrzebny nam jest ten, jakiś coś.
Ale no, tutaj w sumie większość rzeczy jest sprzedawane tak o wielu sztukami, nie?
No właśnie multipaki takie. O, wiele sztuki, jak zna.
No tak, inteligentnie.
I później patrzcie, jacy otyli ludzie chodzą.
Bo po prostu oni dbają o to, żebyś nie musiała chodzić do sklepu 50 razy.
Tak, na pewno. Dbają o to, żeby ludzie byli otyli i nie dawali rady chodzić na głosowania. Potrzebujemy nożyczki. Nóż.
Nożyczki na pewno.
Nóż, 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 nóż.
Lecę, pędzę. Nóż!
Wow, nowy nóż?
Nie. <laughs> Ludzie mają w domu nóż.
Ale to zaraz trzeba ten, o tak, żeby było, wiesz, że nie wiadomo.
<laughs> Matka. No.
A po co ja tyle kroję, jak nas dwie? Było sprawiedliwie.
Wow!
Pa!
Pa! Zrobię w powietrzu i co?
No i zatkało kakao.
I teraz nie wieta! Zbaraniliś ta pewnie. Dobra, lecimy od twojego.
Ja mam.
Ja mam. Myślę, że to będzie trudne. Ale dawno nie jadłam takiego wafelka. Ten jest dobry, czekoladkę ma.
Bardzo dobry, no.
Taką delikatną.
Dobra, teraz drugi. O kurczę, ten jest taki delikatny.
Ale bardziej podobne, no, ale ten jest taki bardziej mydły.
Kurczę, mega podobne, co? Kurczę, chyba jedynka dla mnie.
Dla mnie jedynka, bo ma lepszą czekoladę, taką mleczniusią.
Dobra, czyli jedynka. Sprawdzamy.
3, 2, 1. Well.
No, teraz to mi głupio.
Ten ma taką czekoladkę, taką mleczną, fajną.
Jak zwykle profesjonalni <laughs> ludzie to mają zawsze do każdej rzeczy talerzyk, a u nas jeden, bida, bida. No tak, no to sorry, czyli mamy jednym punktem wygrywa, zostały dwa, czyli dwa produkty.
Przeważą teraz.
To co, teraz serki wiejskie?
No dobra, nie mamy łyżeczek, obliżysz po keczupie?
Już oblizałam dawno. <laughs> Zadbałam o to, ty wyjedz czekoladę z talerzyka.
O, mój włos zielony.
Teraz mamy sereczki wiejskie, moi mili.
<laughs> Poczekajmy, niech zmywarka wyczyści talerze. Aktualnie jest funkcja...
Funkcja mycia i funkcja suszenia. Pa.
Chyba nie będę już u ciebie jadła.
<laughs>
No to masz ty polski. Sereczki wiejskie.
Otwieramy.
I uwaga.
To pewnie znacie. Cottage cheese. To nie otwieraj całego! Żeby można było zakryć może. To Damianek zje.
O, świetnie.
Damianek! W ogóle to jest ketchup.
Tylko nie, bo one są...
Weź tą chociaż papierem trzeba wytrzeć to chociaż. Proszę. Już? Ha. To ja pierwsza. Moje.
Bierzemy.
Ja pierwsza.
Dobra.
O Jezu, nie trafię do gęby, nie ma szans. A jeszcze podkreślmy fakt, iż ja nie lubię takich serków.
Też tak średnio.
Ale ten jest spoko mięciutki.
Zamiana. Ten. O Jezu, ten dobry.
No kurczę, nie wiem. No bo ten ma więcej smaku takiego jogurtowego.
Mhm. Ten to ja lubię. O ja. Dla mnie ten.
Możliwe, że ja też, bo ten zjadłam drugą łyżkę i jest taki kwaskowaty. Jakbym zjadła więcej, to bym się mogła zżygać.
No, a ja ten sobie zjem.
Bo niektóre rzeczy mają taki właśnie smak, że zjesz z dwie, trzy łyżeczki i już czujesz, że po prostu się robi coraz gorzej.
No.
I w tym się właśnie robi coraz gorzej, więc chcąc nie chcąc wybieram pierwszy, ale i tak mi nie smakował.
Polska!
Polska górą! Ty, znowu jest remis. A została nam ostatnia rzecz chyba.
<gasps> No, oh my gosh!
OMG!
Wow, ale to dobre.
Naprawdę wyglądam tak przez cały odcinek.
Jak?
No właśnie tak jak debil.
No to żadna nowość, ludzie to wiedzą. Dobra, decydujące starcie!
Na pewno decydujące? 3,5, 3,5, 3,5, 3,5.
Dobra, moi drodzy, prażynki solone.
Prażynki i oczywiście miałyśmy testować bekonowe, lepsze, pyszniejsze, ale moja siostra, jak dobrze wiecie, jest co? Wege. I ona po prostu, nie, bo bekonowe to nie są wege i ona nie będzie testować. Koniec historii. Także przez nią nie testujemy dużo różnych dobrych rzeczy.
Boże, zamiast bekonowych wzięłam solone, co za różnica.
Ale bekonowe są lepsze i...
Przecież ty lubisz też te.
Ale bardziej lubię bekonowe!
No to sobie kupisz i zjesz. To teraz możemy dla testa spróbować tych.
W ogóle co ona kupiła?
Tutaj.
Nie, no nie mogę.
O Jezu. Ej, no narysowane prażynki.
What the fuck is that?
To wybierzmy takie, żeby kształtem były takie same.
Jezu, po prostu wysypmy to trochę, żeby nam się nie... Jezus Maria. Śmierdzi jak z dupy.
Chyba twoje.
<laughs> Naprawdę śmierdzą strasznie. Także sorry za ten mało wiarygodny test. No ale wiecie jak jest. Możesz zejść z tego telefonu, nagrywam odcinek.
Nie siedzę na telefonie, tylko trzymam go w ręce. Kach.
<laughs> Dobra, później sprawdzić, bo nam taśma leci.
Ten?
Się skończy zaraz.
Nie, bo już tak mnie zbeształaś.
Niebo! Ziemia! Ziemia!
Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Tu jest jakieś chuder z jelly.
Właśnie, ja to mam kupione, dokładnie to.
To samo można jest wegetariańskie. Pa, pa, pa.
Pa. Okłamujesz teraz widzów, ale dobrze, zróbmy ten ostatni niewiarygodny test.
Okej, dobra, zamieszaj.
Jezu, zamieszaj.
Dobra, testujemy. Te pierwsze, tak?
No. Ciekawe co to.
Bardzo dobra.
Ej, też są dobre. Ej, fajne. Uuu, dziwne.
Co to ma być?
Ej, w ogóle co to jest?
Boże! Ja wiem, jak to smakuje. Jak te o. A, to nie widzisz. Te kratki takie. Takie...
No bo one takie smakują takim tłuszczem mega. Na końcu, jak połykasz, jest taki dziwny smak, jak jakby jakieś, nie wiem.
Dziwny posmak, nie?
Nie, nie smakują mi. Ale dziwne, jakby jakimś mięsem zlatał.
No, dobra. Możemy zdjąć te. No wiadomo, które to które. Dla mnie te wygrywają.
Ale, co dziwne, nie różniły się aż tak konsystencją na ślepo.
Tak.
Mimo tego, że jest inne.
I co? A tak mnie przed...
Jajco!
Wróćcie jakieś 30 sekund wcześniej, jak mnie zbeształa, nawet minutę, bo to długi był beszt. I po prostu teraz... Te, jak zjesz jednego, to masz takie, ciekawe, zjesz drugiego i sobie myślisz, co za dziwny posmak, i jesz trzeciego i w sumie to niedobre.
No. Ja tak miałam i one pod koniec jakiś taki dziwny smak mają.
Mhm. No to co? Wygrywamy. Polska. Polska górą.
Wygraliśmy? Mieliśmy rzeczy.
Pudzian, piąteczka.
4,5 do 3,5, kochani moi mili widzowie, drodzy moi kochani. Ale to była zacięta walka, ja muszę powiedzieć, że to nie było takie proste i
No. Miałam stresa, że Szkocja wygra.
to wcale nie było takie easy, że...
To ci zostawię to.
Dzięki. Jestem pod wrażeniem.
Daj tego napić się twojego gazowanego. Jestem pod wrażeniem.
Jestem pod wrażeniem Szkocji, ja chcę pierwsza.
No co zakręcasz?
Grzesia, a przepraszam.
<laughs> Boże, powiedziałam, daj mi się napić. Sama się napiłaś, jeszcze zakręcasz.
Dobra, przepraszam. No i co? Polska górą!
Wow.
Także panie Mariuszu Pudzianowski, zaproszenie dalej aktualne jednak.
Aktualne jednak. Tak.
No, to tyle, to fajnie.
To tyle, no. Fajnie, no, kurczę.
<laughs> Dajcie znać, czy chcecie, żebyśmy zrobili jakieś testy, bo tak myśleliśmy, żeby robić testy szkockich rzeczy. Bo mieszkałem w Szkocji. No, dajcie znać, czy wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Albo i dwie.
O Boże, bateria nam pada szybko!
Nie! Znowu ta sama!
Dobra, no to żegnajmy się.
Nie!
Mówmy.
Nie, to tak nie działa.
Dziękujemy bardzo za oglądanie, to pa!
Nie.
Nie, nie, żartuję.
Działa czy nie? Filmy w każdy piątek na tym kanale.
O 16:00.
Do. O! <laughs>
<laughs> Co śmieszne. Dlaczego się śmiejesz? Nie możesz się śmiać, skoro to nie jest śmieszne.
Do widzenia wam wszystkim. Dziękuję, współczuję i moja monstera pewnie zwiędnie po tym odcinku. <laughs>
Nie, to robisz minę, a ja dźwięk.
Witajcie na nasze Instagramy, na TikToki i na takie społecznościowe media.
W ogóle powiedziałaś to z takim entuzjazmem, że właśnie <laughs> połowa ludzi dała unsubscribe. Pa!
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Bam, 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 bam.
<laughs> Głupia jesteś taka, że szok.
Ty to powiedziałaś mądrze. Polska dla Polaków!
Wow.
Żartowałam.
Jak wszyscy wiedzą, że jesteś rasistą.
Ta, ja. Akurat to ty się śmiejesz ze wszystkich.
A ja? No to jak ktoś głupi. Śmianie się z głupich ludzi to nie jest rasizm.
Dobra, dla głupich ludzi.
Boże, aż sama <laughs> mówię, że nie można gadać, jak się je. Poleciałbym nie w tą dziurkę. <laughs> Co ci?
Zaraz nie powiedziałam tego już.
Nie możesz tak robić. Czemu się cieszysz w ogóle?
No nic śmiesznie było.
Okej. A masz jakiś dżem?
No.
No to daj dżemu tutaj i spróbujesz co z dżemem wtedy. Zobacz, jak to będzie fajne.
Okej.
No jak? Czy głupi ludzie rozumieją, jak się z nich śmiejesz?
Ja kiedyś słyszałam mądre słowa.
Polska dla Polaków. Co dzisiaj robisz? <laughs> Może zadałam ci pytanie normalne. Z czego ty się śmiejesz? Boże, o co tobie chodzi? Boże drogi. Boże, ty wyglądasz, twoja mina, to są takie na Snapchacie te, wiesz, która ten, <laughs> ta twarz taka. To właśnie jesteś tak, tak ty wyglądasz, jak się śmiejesz. O Boże, to jesteś ty. No tak.
Koniec tego. Zima za oknem, to nie można się śmiać, bo jest zimno.
Szaro, buro i ponuro. No ale tak, ja chyba jadę do Lidla teraz.
Szaro, buro i ponuro.
Nie.
Wow, ale fajnie!
<laughs>
<laughs> Do widzenia, pani Gienia. Tym oto akcentem zakończmy odcinek.
Pa.